Cześć, a więc dzisiaj przychodzę do Was z recenzją czterech kosmetyków ze strony skarbysyberii.pl. Jest to firma, która zajmuje się sprzedażą kosmetyków organicznych. Z tego co mi wiadomo, jest to polska firma, więc moim zdaniem bardzo fajna inicjatywa. Mam dla Was opinię na temat tych czterech produktów. Przetestowałam już je przez jakiś czas i mam już wyrobioną na ten temat opinię, dlatego postanowiłam się z Wami podzielić, ponieważ myślę, że nie ma nic lepszego niż dawać Wam moją opinię porządną i szczerą na temat danych kosmetyków, które mogą Was zainteresować. Tak więc jakiś czas temu strona internetowa skarbysyberii.pl napisała do mnie przez e-mail z zapytaniem, czy nie chciałabym wypróbować parę kosmetyków. Mogłam je sobie sama wybrać, tak więc to jest bardzo fajne. Dostałam je w ramach współpracy, przetestowałam i mam dla Was już pewną opinię. Od razu Wam powiem, że ja mam cerę suchą i wrażliwą i właśnie pod moją cerę wybrałam sobie te produkty, dlatego może zacznę od produktów właśnie do twarzy. Adres strony internetowej i link do fanpage'a strony Skarby Syberii znajdziecie poniżej, a ja teraz przejdę Wam właśnie do recenzji. Pierwszy z nich jest to krem na dzień do cery suchej i wrażliwej. Przychodzi on nam w takim opakowaniu. Tutaj mamy 50 ml. I muszę Wam powiedzieć, że mi akurat skończył się mój ulubiony krem do twarzy, czyli wosk. I miałam sobie kupić kolejne opakowanie, ale akurat dostałam paczkę właśnie od tej firmy i postanowiłam, że zobaczę, jak sprawdzą mi się te kosmetyki i na razie nie będę inwestować po prostu w inne. Powiem Wam tak. Na początku sceptycznie do tego podchodziłam, bo po pierwsze nie słyszałam nic o tej firmie wcześniej, nie wiedziałam, co to będą za kosmetyki. Okej, organiczne, ale czy to na pewno są kosmetyki organiczne, czy nie? No i to takie było dla mnie na dwa razy, ale po pierwszym użyciu już mogę Wam powiedzieć, że czułam takie ukojenie na skórze, żadnych podrażnień, nic przez okres, który testowałam, czyli jakieś 2 tygodnie czy coś takiego. Nic się nie stało, nie dostałam żadnych wyprysków, nie miałam jakichś zaczerwienień na skórze, żadnej wysypki, nic, po prostu zero. Ale zauważyłam pozytywne aspekty, moja cera była nawilżona, była jędrna i po prostu odżywiona. Ten krem nie ma jakiegoś specyficznego zapachu, jest to taki, bym powiedziała, troszeczkę roślinny zapach, ale nie jakiś duszący, jakiś nieprzyjemny, właśnie taki kojący. Krem bardzo Wam serdecznie polecam, jeżeli szukacie do cery suchej i wrażliwej, to naprawdę jest on godny polecenia. Ja póki co żadnego innego nie kupuję, wykorzystam ten, bo to jest naprawdę dobry produkt. Jego cena to 15,90, więc też moim zdaniem nie najgorzej, jak za takie opakowanie i jakość produktu, w dodatku organiczny, to moim zdaniem cena jest super i link do każdego z tych produktów bezpośrednio zostawię Wam poniżej. Kolejny produkt, jaki sobie wybrałam, to serum do twarzy, ponieważ bardzo, ale to bardzo potrzebuję, aby moja cera była po prostu cały czas nawilżona. To jest cera sucha, z którą trzeba, że tak powiem, cały czas walczyć, cały czas ją nawilżać, odżywiać, więc Krem tutaj nie zawsze wystarcza, fajnie jest użyć sobie serum wieczorem czy też rano pod krem, czy tam jak kto woli. I wybrałam sobie właśnie serum do twarzy intensywne nawilżenie dla suchej, zmęczonej i wiotkiej skóry. Wygląda ono tak. Nie ma też konkretnego zapachu, jeżeli miałabym tak opisywać. Jest bardzo delikatne, nie jest jakieś wodniste, fajnie się rozprowadza na twarzy. Wchłania się nie tak bardzo szybko, ale nie jakoś długo, więc powiedziałabym, że w miarę normalnie. No nie ma jakiegoś konkretnego zapachu. Powiem Wam jedynie to, że używając tego serum czułam różnicę w stanie mojej cery, czyli no nie chcę Wam tutaj mówić ciągle, że ona jest nawilżona i tym podobne, ale faktycznie daje to nawilżenie mojej skórze, więc też nie szukam już na razie innego serum, póki tego nie wykończę. To są naprawdę dobre kosmetyki i cieszę się, że ta firma do mnie się zgłosiła, bo no powiem Wam, że za taką cenę, za jaką są te produkty, bardzo chętnie kupię sobie, kiedy skończą mi się te kosmetyki, ponownie właśnie krem czy to serum, bo naprawdę warto. Cena tego serum to 26,90, więc troszeczkę wyższa cena niż krem. W dodatku nie jest to za wielkie opakowanie, ale moim zdaniem nadal warto. Tutaj za dużo Wam nie przeczytam na opakowaniu, co jest napisane, ponieważ wszystko jest po rosyjsku domniemam, że tak tutaj jest napisane, więc przeczytam Wam, co jest napisane na stronie internetowej. Serum do twarzy dzięki wysokiej zawartości aktywnych ekstraktów bajkalskich roślin niezwykle skutecznie eliminuje suchość skóry, zapewnia jej głębokie i długotrwałe nawilżenie, odżywia i wygładza skórę, chroni ją przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi. Naturalne składniki aktywne zawarte w serum regenerują skórę, nadają twarzy świeży i wypoczęty wygląd. I moim zdaniem tak jest. Jeszcze szybko Wam przeczytam, co tutaj producent mówi o kremie do twarzy, bo zapomniałam. Wszystko to, czego potrzebuje Twoja skóra. Znajdziesz w przyrodzie. Kremy fito oparte są w 100% na ekstraktach roślin starannie dobranych do potrzeb każdej skóry. I z tym się zgadzam. I pozostały nam dwa produkty. Jeden z nich jest jeszcze do twarzy, drugi już do ciała. Jest to delikatny peeling do twarzy imbir i sakura. Delikatne oczyszczanie twarzy zapewni peeling imbir i sakura, zamieni pielęgnację w przyjemność i zapewni piękną i zadbaną skórę. I cena tego produktu to 12,90, więc rzecz, której nie mogłam się doczekać, żeby Wam powiedzieć, kiedy planowałam nagrać w ogóle tą recenzję, bo jeżeli kosmetyki by się mi nie spodobały, no to wiadomo, byłaby to recenzja negatywna, ale że bardzo mi przypadły do gustu i ten peeling jest w sumie jednym z moich ulubionych kosmetyków, no poza tym serum, z tego względu, że jego zapach mnie urzekł. Ten peeling, kochane, pachnie jak danonki. Pierwsze moje skojarzenie automatyczne to było pachnie jak danonki. Nie jakiś konkretny tam smak czy coś takiego, po prostu mi się skojarzyło z danonkami, z takim właśnie zapachem może troszeczkę pod truskawkę podchodzącym. Ups.
<laughs> No nie wiem, cały czas mi się kojarzy właśnie z tymi serkami Danone. I rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć, to to, że ja nie przepadałam ostatnio za peelingami mechanicznymi. Troszeczkę mnie podrażniały i no nie wiedziałam, czy mam wrócić do tych enzymatycznych, czy pozostać przy tych i zobaczyć, jak to dalej będzie. Ale ten peeling ani trochę mnie nie podrażnił, jest bardzo delikatny, nie ma konsystencji lejącej, bardziej jak krem. Troszeczkę jest wodnisty, ale nie w takim odniesieniu, że Wam zaraz spłynie z ręki. I tutaj ja widzę małe drobinki, ale to nie są takie drobinki, które Wam twarz porysują i sprawią, że ona będzie zniszczona zamiast złuszczona. On bardzo fajnie się rozrabia na twarzy, w połączeniu z odrobiną wody to zrobicie sobie ten peeling w bardzo szybkim czasie, złuszczycie ten zbędny naskórek i poczujecie, że skóra naprawdę jest złuszczona, oczyszczona i tym podobne. No zapach urzeka. Cały czas mi się kojarzy z tymi danonkami i dlatego właśnie lubię go używać. Tutaj mamy 75 ml i już mówię Wam, ile on kosztuje. Jego cena to 12,90, tak więc moim zdaniem nie najgorzej, jeżeli chodzi o peeling, zwłaszcza jeżeli to jest organiczny. Ostatni już produkt wybrałam tak trochę na doczepnego, bo miałam powiedziane, żeby wybrać sobie 4 produkty, no i w sumie nie wiedziałam, co tam znaleźć. Proponowano mi coś, żeby wybrać z innej kategorii, więc stwierdziłam, że mam 3 produkty do twarzy, no to wybiorę coś do ciała. Wybrałam to z myślą nie tylko o mnie, ale też o mojej mamie, bo ona też bardzo lubi używać różnych produktów nawilżających do ciała, czy to masła, czy to jakieś olejki i tym podobne. Więc wybrałam muszkatołowe gęste masło do ciała odżywcze. Jest to takie wielkie opakowanie i ono kosztowało 15,90, więc moim zdaniem to jest dobra cena za takie coś. Jest świetne, szybko się wchłania, mogłabym go porównać do masła z The Body Shopu, ponieważ bardzo długo go już używałam i widzę w tym porównanie. Może to jest bardziej gęste niż masło z The Body Shopu, ale to nie przeszkadza w rozprowadzaniu, bardzo fajnie się rozprowadza i chyba pod wpływem ciepła dłoni ono po prostu się rozpływa i wtapia w skórę. Tutaj możecie zobaczyć, że ono się bardzo szybko rozprowadza i to w ogóle nie jest długie oczekiwanie na to, aż wszystko się wchłonie. Więc tak jak już mówię, jest gęste, ale dobrze się rozprowadza, dosyć szybko się wchłania i fajnie nawilża. Jest odżywczy, tak jak producent obiecuje. Jedyny minus może to jest zapach, nie wiem, na początku mi nie przeszkadzał, ale potem stwierdziłam, że coś jest w tym zapachu, co mi nie podchodzi. Nie wiem, czy to jakieś oliwki, czy co to jest, ale w każdym razie ten zapach, no nie jest jakiś taki odrażający, ale po prostu no nie jest taki fajny, tak? Więc sprawia mi przyjemność używanie tego produktu, ale ten zapach po prostu mnie do siebie nie przyciąga. Tutaj mamy napisane, że intensywnie odżywia, regeneruje suchą i zmęczoną skórę, nawilża ją i tonizuje. Poprawia elastyczność i wyrównuje koloryt skóry. Normalizuje przemiany materii, działa oczyszczająco i przeciwzapalnie, sprawia, że skóra staje się miękka, gładka i zadbana. Także moim zdaniem świetny produkt za 15,90, no to moim zdaniem dobra cena. Gdyby jeszcze pachniał danonkami, tak jak ten peeling, to już by było po prostu idealnie. Tak więc może wszystko podsumuję. Tak więc jak możecie zobaczyć, moja opinia na temat kosmetyków skarby syberii.pl jest bardzo pozytywna. Jestem miło zaskoczona, nie wiedziałam, czy to tak wyjdzie do końca, nie wiedziałam, czy nagram tą recenzję, bo jeśli nagram, to może być negatywna, no ale bardzo się cieszę, że te kosmetyki mi się sprawdziły. Serdecznie Wam polecam sprawdzić, co mają jeszcze w swojej ofercie na stronie internetowej lub na fanpage'u na Facebooku. Wszystkie linki do kosmetyków, które mam i które Wam pokazałam, znajdziecie bezpośrednio pod filmem, tak jak i resztę rzeczy. Ok, więc myślę, że to wszystko. Jeżeli chcecie zobaczyć zdjęcia i parę słów na temat tych kosmetyków, to zapraszam również na mojego bloga. Link, tak jak wszystko, jest poniżej. Dajcie mi znać, czy Was zachęciłam do tych kosmetyków, czy już o nich słyszałyście, czy próbowałyście. No i oczywiście do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!